Mamy tutaj już zbudowane odpowiednie napięcie. Wszystkie dzieciaki gotowe, przebrania również przepiękne. I to jest czas najwyższy, żebyśmy otworzyli naszą dzisiejszą cudną zabawę. Witam Was bardzo serdecznie w imieniu swoim własnym, ale również i naszych gospodarzy, którzy będą dzisiaj o Państwa pociechy zadbają, żeby się wszyscy świetnie tutaj dobrze bawili. Słuchajcie, witam przede wszystkim najmłodszych naszych uczestników zabawy. Wszystkie pszczółki, myszki, wróżki, królewny, Spidermanów, Biedronki i tych, co nie wymieniłam, również życzę wszystkim świetnej zabawy, również rodzicom, którzy są dzisiaj z nami, przyprowadzili swoje pociechy, ale myślę, że też również będziecie się z nami świetnie bawić. I słuchajcie, czwarty bal uważam za otwarty. Dobrej zabawy, proszę Państwa!